Piątkowe popołudnie przy takiej pięknej zimowej aurze, pogodzie mamy dużo śniega, nam dopisało, otworzyliśmy sopkę przy urzędzie miasta Zakopane, harcerze z obwodu tatrzańskiego przekazali światełko betlejemskie, no i zacenimy pomalućku kolędować zespołem Klimka Bachledy.
Wraz z prezydentem miasta Sopot otworzyliśmy szopkę Bożego Narodzenia przed urzędem, ale też rozświetlamy od dzisiaj miasto Zakopane, dając znać wszystkim mieszkańcom, wszystkim turystom, że nadchodzi czas Bożego Narodzenia. I to jest piękne, że my również jako mieszkańcy spotykamy się, dzielimy się już dzisiaj opłatkiem, otwieramy tą szopkę, ale składamy sobie już też życzenia. Mam nadzieję, że te życzenia, które sobie dzisiaj złożyliśmy, pozwolą na to, abyśmy byli piękną zakopiańską wspólnotą.
Tradycyjnie w Zakopanem gościmy nasze miasto partnerskie Sopot. To u nas właśnie odbywa się rozpoczęcie sezonu zimowego, bo jakżeżby mogło być inaczej. Natomiast sezon, sezon letni rozpoczynamy w Sopocie gdzieś około maja, kiedy to Zakopane przyjeżdża do Sopotu. Tutaj na Harendzie otwieramy już tak bardzo oficjalnie sezon zimowy. Wymienili się pan burmistrz z panem prezydentem deskami, deską snowboardową i deską windsurfingową. Oczywiście ta windsurfingowa poszła w odstawkę na chwilę, a teraz będziemy się cieszyć z zimą, stąd deska snowboardowa i oczywiście narty. Ale ta wymiana między Zakopanem a Sopotem, Sopotem a Zakopanem ma bardzo szeroki zasięg.
I w Zakopanem i w Sopocie jest kino letnie, kiedy ludzie mogą e, korzystać, oglądać filmy, e, czy tutaj koło Krupówek w Zakopanem, czy u nas na Molo. To też bardzo fajna tradycja, no bo wiadomo, że nam na kulturze bardzo zależy. No, oczywiście takie sztandarowe imprezy jak Festiwal Ziem Górskich, czy e, e, Sopot Classic, czy Festiwal e, Literacki w Sopocie, to są rzeczy najważniejsze, ale festiwal filmowy, takie dobre filmy, to też przecież coś bardzo ważnego.
Dzisiejszy pojedynek to fantastyczna sprawa. Cieszymy się, że my z Pomorza umiemy jeździć na nartach i możemy to pokazać w Zakopanem. Dziękujemy Wam bardzo za to, że stworzyliście nam, nam tą okazję. Pogoda dopisała, świetny ścieg. Cieszymy się, że w gronie samorządowców mamy tak prężnych przyjaciół w Zakopanem, bo ścigaliśmy się tutaj zarówno z samorządowcami, jak i burmistrzami. Także dziękujemy bardzo, wspaniały dzień.
To bardzo piękna tradycja. My zawsze przywozimy Wam bardzo dużo śniegu, Wy nam przywozicie zawsze bardzo dużo słońca i to jest bardzo ważne, że promujemy się wzajemnie, żeby jak najlepsi turyści, jak najwięcej do nas przyjechało. To też sposób na to, jak postępować z turystami, jak zapewnić spokój, jak zapewnić jak najlepszy wypoczynek, karta turysty, karta mieszkańca, także szkolenie młodych ludzi, to są wszystko rzeczy bardzo ważne, czy też promocja, czy to taka papierowa, czy elektroniczna, tym wszystkim się wymieniamy takimi doświadczeniami.